Dla Intercity wakacje i szczyty przewozowe są w tej chwili priorytetem. Zwiększamy liczbę uruchamianych pociągów. Robimy to poprzez przyspieszenie przeglądów, ponieważ chcemy, żeby pociągi zamiast na bocznicach kursowały z pasażerami. Przyspieszamy odbiory nowych lokomotyw, przez co pociągi będą mniej awaryjne i będą mogły służyć pasażerom. Jak co roku uruchamiamy dodatkowe pociągi w szczycie wakacyjnym. W tym roku zamierzamy przewieźć blisko 75 milionów pasażerów i w okresie wakacyjnym będzie to zapewne około 7 milionów miesięcznie. Intercity i transport kolejowy są najbardziej ekologicznym transportem zbiorowym. Intercity oczywiście przygotowuje się do tego, aby być zeroemisyjnym. W związku z tym kontraktujemy energię elektryczną, która zasila nasze pociągi w ten sposób, aby zwiększał się w niej udział odnawialnych źródeł energii. Do 2025 planujemy, żeby to było blisko 50% zielonej energii w kontraktowanej energii, a do 30 roku chcemy, żeby to było niemal 100%. Drugim etapem przystosowywania się Intercity do bycia koleją zeroemisyjną jest program inwestycji w nowy tabor i w stacje postojowe. Nowy tabor, jak wiemy, jest energooszczędny i wyposażony w systemy, które zwracają niewykorzystaną energię do sieci. Natomiast stacje postojowe wyposażamy już obecnie w takie rozwiązania, które są ekologiczne i korzystamy też z paneli fotowoltaicznych, które są wykorzystywane na przykład przy myciu pociągów i są instalowane na myjniach i te myjnie są zasilane z energii słonecznej.